Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mam dla Was trzy przepisy na trzy fajne rodzaje wrapów. Jak wiemy, dieta to 80% sukcesu. Będą to oczywiście przepisy wysokobiałkowe z wykorzystaniem jak najbardziej prostych produktów. Bazą przepisu numer 1 jest mięso mielone z szynki, ma ono 6,5 g tłuszczu na 100 gramów. Dodatkowo dorzucam tutaj do przepisu 10 jajek, jednego całego skyra. Z samego skyra będę miał coś koło 30 gramów białka. Do tego wszystkiego 3 cebule i całe opakowanie pieczarek. Na samym końcu dodam sobie jeszcze ser wysokobiałkowy niskotłuszczowy, który ma coś koło 3 gramów tłuszczu na 100, a dokładnie 2,8. Tak, żeby było mi łatwo wszystko liczyć, tworzę sobie nowy przepis i dodam sobie to do aplikacji, tak żebym mógł sobie wszystko ładnie podzielić i żeby wyświetliło mi ilość kalorii. Przygotowanie zaczynam od pokrojenia cebuli i pieczarek. W następnym kroku wrzucam sobie mięso na patelnię. Pamiętajcie, że smażymy mięso bez tej folii spod spodu. Dorzucam sobie przyprawy, w moim przypadku sól, pieprz oraz paprykę. No i staram się na jak największym ogniu przysmażyć sobie mięso tak, żeby ono się nie zagotowało. W drugim kroku dorzucam sobie cebulę oraz pieczarki i zostawiam tak, żeby pieczarki puściły wodę. Wbijam 10 jajek do miski. Używam przyprawy do jajek, gdzieś znaleziona w sklepie, nie do końca pamiętam gdzie, ale naprawdę bardzo fajny smak. Do mięsa dorzucam sobie skyra, bardzo porządnie mieszam i zostawiam na kolejne 15, 20, może 30 minut. Tutaj cała woda musi niestety odparować, to zajmuje trochę czasu. Na tą samą patelnię wlewam moje 10 jajek. No i w takim dosyć szybkim trybie robię sobie te jajka i wrzucam do miski. Tak naprawdę mamy już wszystkie składniki gotowe. Ja tortilli używam jak największych, które znajdę. U mnie jest to aktualnie 35 cm. Może skład nie jest najlepszy, makro też nie jest najlepsze, ale z tego względu, że jestem osobą, która nie jest obdarzona jakimś wielkim talentem do składania tortilli, to używam właśnie takiej dużej. No i co? Pozostaje nam tylko poukładać to wszystko na tortilli. Ja używam do tego wagi, tak żeby mniej więcej te porcje były takie same, ale tak po przemyśleniu wydaje mi się, że to nie ma większego znaczenia. I bo jeżeli macie to wszystko gotowe, no to i tak w którymś momencie te wszystkie makroskładniki się dodadzą. Po prostu któregoś dnia będziecie mieli więcej, któregoś dnia po prostu mniej. No i tak jak widzicie, moje ręce nie są stworzone do zawijania tortilli, także Oszczędzę Wam tego widoku i to wszystko przyspieszę. Na samym końcu zawijam wszystkie tortille w folię aluminiową. No i zobaczcie, jak to się wszystko prezentuje. Przechodzimy teraz do przepisu numer 2 na dzisiaj. W tym przepisie użyję fileta z kurczaka, dwóch przypraw, kurczak z czosnkiem i ziołami oraz przyprawa do burrito. Dorzucam do tego fasolkę białą, fasolkę czerwoną oraz kukurydzę. Będzie to moje źródło mikroskładników. Do tego wszystkiego małe pomidory, jedna sałata, skyr oraz dwa awokado. No i dla chętnych odrobina sriracha. A jeżeli chodzi o sriracha, to nie zapomnijcie dodać sobie miodu. Uwierzcie mi, bardzo dobrze się to komponuje. Przepis zaczynam od usmażenia mięsa. Robię to na dwie patelnie z tego względu, żeby, tak jak w pierwszym przepisie, nie ugotować tego mięsa. Zależy mi na tym, żeby one było po prostu delikatnie przypalone i miękkie w środku. Nie lubię gotowanego mięsa, jest to dla mnie pomyłka. W następnym kroku przystępuję do zrobienia sobie sosu. Wrzucam skyr do małego blendera. Przyznam Wam, że jest on troszeczkę za mały, także jak macie coś większego, to naprawdę spoko. Dorzucam do tego awokado, dodaję sriracha i na samym końcu tajny składnik, czyli miód. No i próbuję to wszystko wyblenderować. Jak widzicie, były małe problemy, ale dałem radę. Cały ten sos wrzucam do mięsa i jeżeli nie robiliście nigdy takiego sosu na bazie skyra z dodatkiem sriracha i miodu, to naprawdę polecam. No i co? Zostaje nam to wszystko ułożyć na tortilli. Tutaj jak widzicie, już nie używam wagi, jadę sobie po prostu na oko, tak jak Wam mówiłem w pierwszym tym moim przepisie. No w którymś momencie te makroskładniki będą Wam się zgadzać. Oczywiście dla chętnych możecie sobie wszystko to poważyć, tak żeby było w każdym posiłku porówno. Dodaję sobie sałatę, pomidory, wszystkie składniki. No i zaczynam od samego początku składanie. Kwestię składania bardzo chętnie bym komuś oddelegował, ale takiej niestety osoby u mnie nie ma. Moja też nie do końca umie te wrapy robić, także jestem skazany właśnie na takie nieprofesjonalne składanie, także Wam to pominę. Widzicie to w przyspieszonym tempie. Oczywiście na końcu wrzucam to wszystko sobie do aluminiowej folii, tak żeby nie było problemu, że mi się gdzieś to po prostu po drodze rozwali. No jeżeli one nie są profesjonalnie zawinięte, no to ta folia nam to wszystko trzyma. Tak to się prezentuje w środku z przekroju. Myślę, że naprawdę spoko. I uwierzcie mi, jeszcze raz powtórzę, ten sos robi tutaj naprawdę sporą robotę. Ostatni przepis na dzisiaj. Bazą będą tuńczyki. Mam tutaj 6 puszek. Do tego wszystkiego papryka, ogórek, no i liście sałaty. Jako sos użyję sobie keczupu keto meksykańskiego. Nie do końca wiedziałem, jaki sos zrobić, także zdecydowałem się po prostu na ketchup i nie do końca on pasuje do tuńczyka. No ale jeżeli ktoś lubi ketchup, to myślę, że nie będzie większego problemu. No i co? Pamiętajcie, żeby odsączyć tuńczyka bardzo dobrze z wody, też żeby ta woda Wam nie przeciekła przez tortillę, bo potem robi się taka delikatna ciapa. Wrzucam sobie paprykę, ogórki, sałatę, no i w przyspieszonym tempie widzicie, jak to wszystko u mnie wygląda. I powiem Wam, że te tortille z tuńczykiem wyszły mi najlepiej, jeżeli chodzi o zawijanie. Tak samo jak dwa poprzednie przepisy, wrzucam to sobie do folii aluminiowej. I dla osób, które martwią się, czy tuńczyk wytrzyma, moi drodzy, jak zrobiłem sobie te tortille na 5 dni, to w pierwsze 2 albo 3 dni wyjadłem te z tuńczykiem, żeby mieć pewność, że one się nie zepsują. Mam wrażenie, że tuńczyk zepsułby się po prostu na pierwszym miejscu, ale w moim przypadku nie było to problemem, bo zanim się zepsuł, to już był zjedzony. No i na końcu taki mały tip ode mnie, z tego względu, że mam małą drukareczkę do etykiet, to wszystkie te moje zawijasy w folii okleiłem sobie rodzajem mięsa, które jest w środku, żeby nie trafiły mi się po prostu z tym samym smakiem, żeby po prostu była jakaś różnorodność. Wydałem za to coś koło 80 zł. Dzięki za dzisiaj i zapraszam Was już jutro.